Maraton, królewski dystans, ikona Igrzysk Olimpijskich. Ale co jeśli powiem, że jeden jedyny bieg prawie wykreślił go z historii na zawsze? Zapnijcie pasy, bo opowieść o maratonie z tysiąc dziewięćset czwartego roku to prawdziwa jazda bez trzymanki. To najbardziej absurdalny, chaotyczny i po prostu najdziwniejszy wyścig, jaki kiedykolwiek się odbył.
I to pytanie, jakkolwiek niedorzecznie brzmi, jest w stu procentach na serio. To klucz do zrozumienia, z czym mamy do czynienia. To historia, w której eksperyment naukowy zmienia się w farsę, na jaw wychodzą bezczelne oszustwa, a seria wydarzeń jest tak niewiarygodna, że brzmi jak gotowy scenariusz komedii pomyłek.
A to, wierzcie mi, nie było żadną przesadą. Już na samym starcie wszyscy czuli, że to nie będzie normalny bieg. Nawet jak na dość surowe standardy początku dwudziestego wieku. Warunki były po prostu brutalne. A trasa? Cóż, sama trasa była śmiertelną pułapką.
Zanim jeszcze padł strzał startera, wszystko już szło nie tak. Trzeba wiedzieć, że wczesne igrzyska to był spory bałagan. Często traktowano je jako dodatek do wystaw światowych. I tak było właśnie w Saint Louis. Pierwotnie impreza miała się odbyć w Chicago, ale Saint Louis zagrało ostro. Postawili ultimatum. Albo przenosicie igrzyska do nas, albo my zorganizujemy własne, konkurencyjne zawody. Szantaż zadziałał. Taki początek nie wróżył nic dobrego.
A oto składniki, z których powstała ta idealna burza. Lokalizacja tak odległa, że dotarło tam tylko dwanaście reprezentacji. Pora biegu, środek upalnego sierpniowego popołudnia. Mamy trzydzieści dwa stopnie w cieniu i dziewięćdziesiąt procent wilgotności, co daje odczuwalną temperaturę na poziomie pięćdziesięciu siedmiu stopni. Do tego dorzućmy kurz z polnych dróg. A na koniec wisienka na torcie. Organizatorzy postanowili przeprowadzić eksperyment z celowego odwadniania zawodników. To nie był błąd, to był ich plan.
Tak jest. Główny organizator, niejaki James Sullivan, uznał, że olimpijski maraton w piekielnym upale to idealne laboratorium. Chciał sprawdzić, co się stanie z ludzkim ciałem w warunkach ekstremalnego wysiłku bez wody. Skutek. Na całej czterdziestokilometrowej trasie przygotowano, uwaga, jeden punkt z wodą. Jedną, podobno brudną studnię, mniej więcej w połowie dystansu. No dobrze, a kto w ogóle zgodził się wziąć udział w czymś takim? Cóż, skład był co najmniej egzotyczny. Na linii startowej stanęła prawdziwa zbieranina. Było kilku zawodowców, ale obok nich cała masa amatorów. Ludzi z przypadku, którzy może i byli w formie, ale maraton widzieli pierwszy raz na oczy. Mamy tu galerię postaci, której nie powstydziłby się żaden reżyser. Jest Thomas Hicks, który wygrał, ale cena tej wygranej była, powiedzmy, wysoka. Jest Fred Lorz, pierwszy na mecie, który miał mały, brudny sekrecik.
Jest absolutna gwiazda tego show, Felix Carvajal, listonosz z Kuby. I jest też Len Taunyane, jeden z pierwszych czarnoskórych olimpijczyków z Afryki. Każdy z nich to osobna, niewiarygodna opowieść.
Skupmy się na chwilę na Felixu Carvajalu, bo to jest historia sama w sobie. Wyobraźcie sobie. Gość jest listonoszem na Kubie. Zbiera pieniądze na wyjazd, biegając po całej wyspie. W końcu dociera do Nowego Orleanu i przebrywa wszystko w kości. Wszystko, ale nie poddaje się. Łapie stopa do Saint Louis, zjawia się na starcie w ostatnim momencie. W długich spodniach, koszuli i ciężkich butach. Więc łapie za nożyczki i robi sobie z nogawek szorty. Rusza. W trakcie biegu robi się głodny, zatrzymuje się w sadzie i je jabłka. Pech chciał, że były zgniłe. Skutek? Ostry ból brzucha i przymusowa drzemka przy drodze. A wiecie, co jest najlepsze? Po tym wszystkim dobiegł jako czwarty. Absolutny fenomen.
Dobrze, mamy już tło, mamy bohaterów. Pada strzał startera. I w tym momencie zaczyna się prawdziwe piekło na ziemi. Chaos, który wybuchł niemal od razu, przerósł najśmielsze wyobrażenia.
Spróbujmy to sobie zwizualizować. Upał jest nie do wytrzymania, a przed biegaczami jadą samochody sędziów, wzbijając gigantyczne chmury pyłu. Tego pyłu było tak dużo, że ludzie dosłownie się duszyli. William Garcia dostał od tego krwotoku żołądka i był o krok od śmierci. Ale to nie wszystko. Trasa nie była zamknięta, więc biegacze omijali wozy, pociągi, a Len Taunyane z południowej Afryki, jego z trasy przegoniła wataha dzikich psów. Musiał uciekać przez ponad półtora kilometra. To nie była rywalizacja, to była walka o przetrwanie.
I oto po ponad trzech godzinach męczarni na stadion wbiega pierwszy zawodnik. Amerykanin Fred Lorz. Tłum szaleje. Lorz wygląda dziwnie dobrze, jakby w ogóle się nie zmęczył. Alice Roosevelt, córka prezydenta, już szykuje się do wręczenia mu medalu. I nagle z tłumu dobiegają krzyki. Oszust! On jechał samochodem.
I okazało się, że to prawda. Przepis Lorza na zwycięstwo był prosty. Przebiegł pierwsze czternaście kilometrów, po czym stwierdził, że ma dość. Wsiadł do auta swojego menedżera i przez kolejne osiemnaście kilometrów wygodnie sobie jechał, pozdrawiając wyczerpanych rywali. Kiedy samochód nawalił, Lorz po prostu z niego wysiadł i ostatni fragment dobiegł truchtem do mety. Genialne w swojej prostocie, prawda?
Kiedy go przyłapano, jego linia obrony była, cóż, kreatywna. Stwierdził, że to był tylko taki żarcik. Sędziowie jakoś nie byli w nastroju do żartów i wlepili mu dożywotnią dyskwalifikację. Co ciekawe, po roku go ułaskawiono i, żeby było śmieszniej, Lorz uczciwie wygrał maraton bostoński.
No dobrze, oszust zdemaskowany. Więc kto został prawdziwym zwycięzcą? Złoto przyznano następnemu na mecie, Thomasowi Hicksowi. I jeśli myśleliście, że historia Lorza była dziwna, to przygotujcie się, bo to, co spotkało Hicksa, jest jeszcze bardziej wstrząsające.
Hicks był w stanie agonalnym. Błagał o wodę, ale jego trenerzy mieli inny pomysł. Stwierdzili, że podadzą mu coś, co go postawi na nogi. Tym czymś był koktajl ze strychniny, surowych jajek i brandy.
Strychnina, czyli mówiąc wprost trutka na szczury, która w minimalnych dawkach działa jak stymulant. To był jeden z pierwszych zarejestrowanych przypadków dopingu w historii nowożytnych igrzysk. Ostatnie kilometry to był już dramat. Hicks miał halucynacje, ledwo kontaktował, jego trenerzy w zasadzie go nieśli, wlekli go, podtrzymywali, a on tylko mechanicznie przebierał nogami. Na metę dosłownie go wtaszczyli, trzymając w górze, żeby sędziowie uznali, że wciąż biegnie. Podobno po biegu ważył prawie cztery kilogramy mniej. Zobaczmy to zestawienie. Zwycięzca numer jeden, Fred Lorz. Przejechał pół trasy samochodem, na mecie świeży i wypoczęty. Zwycięzca numer dwa, Thomas Hicks. Dobiegł sam, ale nafaszerowany trucizną i alkoholem, w stanie krytycznym. Oszust kontra człowiek, który niemal umarł. To doskonale podsumowuje ten maraton. A teraz zimna, twarda liczba. pięćdziesiąt sześć procent. Tyle wyniósł wskaźnik zawodników, którzy nie ukończyli biegu. Z trzydziestu dwóch startujących do mety dotarło zaledwie czternastu. Ponad połowa odpadła. To jeden z absolutnie najgorszych wyników w całej historii olimpiad.
Ten chaos widać też w wynikach. Czas Hicksa, trzy godziny i dwadzieścia osiem minut, to do dziś najwolniejszy zwycięski czas w maratonie olimpijskim. Prawie pół godziny wolniej niż zwycięzca cztery lata wcześniej. A w porównaniu z dzisiejszymi wynikami to jest przepaść. To najlepiej pokazuje, jak ekstremalne warunki panowały na trasie.
Oficjalne podium wygląda więc tak. Złoto dla Hicksa, srebro dla Francuza, brąz dla kolejnego Amerykanina. Ale spójrzcie na czwarte miejsce. Nasz bohater, Felix Carvajal. Ten, który stracił pieniądze, biegł w koszuli, zjadł zgniłe jabłka i uciął sobie drzemkę. On był czwarty. To chyba najbardziej imponujący wynik tego dnia.
No dobrze, co stało się po tym całym cyrku? Konsekwencje były naprawdę poważne. Oficjele byli w takim szoku, że zaczęli się zastanawiać, czy maraton w ogóle powinien być częścią igrzysk.
I tu dochodzimy do puenty, która jest chyba najdziwniejsza w całej tej historii. Jaki wniosek wyciągnęli organizatorzy? Nie to, że pomysł z odwadnianiem biegaczy był poroniony, nie. Oni doszli do wniosku, że to sam maraton jako dystans jest zbyt brutalny i po prostu nie da się go obronić jako dyscypliny sportowej.
Na szczęście dla nas wszystkich zdrowy rozsądek w końcu wziął górę. Ta katastrofa okazała się brutalną, ale potrzebną lekcją. To właśnie po tym biegu zaczęto standaryzować zasady. Wprowadzono obowiązkowe punkty z wodą, zabezpieczenie medyczne i zamknięte trasy. Można powiedzieć, że paradoksalnie ten najgorszy maraton w historii urodził maraton nowoczesny, jaki znamy dzisiaj.
I na koniec zostaje nam pytanie. Czy to była po prostu najgorzej zorganizowana impreza sportowa w dziejach? Zdecydowanie tak. Ale czy jednocześnie nie jest to jedna z najbardziej szalonych i po prostu wciągających opowieści, jakie kiedykolwiek zrodził sport? Na to odpowiedzcie już sobie sami.